Nie wierzę, co to jest, co?
Hej, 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 słuchajcie, ja zaraz zemdleję, trochę tu wiecie, duszno. Tada! <laughs> Peter, prawda? Wesołych świąt!
To Kevin Bacon. Żaden cienias, jest spoko. Niech se chłopak żyje.
Co to ma być?
Proszę?
Co to ma być?
Legendarny Kevin Bacon jako prezent.
Dostałem od was człowieka pod choinkę?
Czy komuś, kto ma właściwie wszystko, można dać coś fajniejszego niż sympatyczną, żywą istotę?
To nie jest Boże Narodzenie, tylko to jest zwyczajne niewolnictwo!
Dokładnie!
Pomysł był zasadniczo Draxa.
To prawda.